Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Five Nights at Freddy's Security Breach. Dzisiaj robimy kilka zakończeń dodatkowych, nie jestem pewien ile. Mam... Hej, hej, hej Freddy, hej, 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 hej przystojniaku. Dostałem parę hintów i zebrałem wszystkie informacje, jakie mogłem, żeby jakoś ogarnąć, jakie zakończenie mogę zrobić. Więc najpierw pozbądźmy się tych y, złych pomysłów, które miałem poprzednio. Po pierwsze, kiedy Vanessa woła na scenę, to jest jakiś bait, tam się nic nie dzieje. Próbowałem wiele razy na różne sposoby z Freddym i bez, nie było tam nic. Więc nie wiem, po prostu się ginęło przedwcześnie od, od Moondropa. Tyle, I guess. Więc to nie jest zakończenie. Pierwsze zakończenie, jakie będziemy robić, to jest zwykłe, zwykłe zakończenie, które powinno mi się pojawić na końcu, tak jak normalnie przechodziłem grę. Tylko nie pojawiło się, ponieważ po Fazer Blastie znaleźliśmy ten dziki szyb wentylacyjny i tą kryjówkę Vanny. I problem polega na tym, że ja to zrobiłem na innym save'ie. Ja mam tonę save'ów, pomiędzy którymi latam i na tym save'ie, na którym przeszedłem grę, tego nie zrobiłem. Teraz nadrobiłem to, jestem z powrotem w tym miejscu, przejdziemy to jeszcze raz, ale tym razem odwiedziłem to miejsce i znalazłem szyb wentylacyjny z Vanny i podobno będzie tam nowe zakończenie na samym końcu przy drzwiach. Najpierw trzeba się nie wyjebać.
Gregory, I think you deserve a reward. Go check the main stage.
Dlaczego mam małe przeczucie, że to miało być zakończenie, ale nie, nie jest zaimplementowane jak połowa rzeczy w tej grze? Bo jest tyle rzeczy wyciętych z tej gry, ludzie znaleźli tyle unused stuffu w tej grze. Pomieszczenia, które ludzie proszą, które widzieli w trailerach, są podobno w plikach gry, ale nie ma ich tutaj. Rzeczy są masywnie niedokończone, nie wiem. Nie wiem, mam nadzieję, że oni dokończą tę grę w jakiś sposób kiedyś. Fajna animacja, by the way.
Freddy, it's open, let's go!
Po tym zakończeniu zostanie nam eksploracja tego miejsca, więc Leave będzie następne, ale na razie zobaczmy to.
Well, we saw her hideout, right? In Fazerblast? Maybe we could catch her there. If she thinks I escaped, maybe we can surprise her.
Yes, come, let us end this.
O nie. O nie. Zaraz się... What the hell? Dlaczego ja się mogę ruszać? Zaraz, nie spodziewałem się takiego zakończenia, co?
Still beautiful.
What?
It's not fair. He must be cheating. I can hear you.
Um, ja myślałem, że to będzie zakończenie, wiedziałem, że będziemy dalej grać. O, oh, fuck. Co jest grane? Ja nie wiem, gdzie ja jestem i nie wiem, czy... O, hej. Zaraz. Nie mogę tu zginąć. Nie mogę tu zginąć, bo będę szedł... Szedł cały kawał drogi jeszcze raz od nowa. Dobra, ona mnie nie widzi. Ona mnie nie widzi.
Come in, Gregory. Can you hear me? I still have a signal. Get to the Fazerblast booth. Use the security desk. Turn them against Vanny.
Czy ktoś mnie goni? Czy ktoś mnie goni? Oh my fucking god. Ktoś mnie gonił. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Czy można to teraz włączyć? Podobno w to się da zagrać. W te gry da, te gry da się ogarnąć. Dlaczego te endingi są w wersjach komiksowych? Naciśnij to jeszcze raz. Assemble Freddy! Assemble Freddy!
You are my superstar.
Użyj mózgu! O no. O no. O no, wystawiłeś go, pajacu jebany. O no! To było tak proste. Assemble Freddy! Tyle, proste. Pro, to jest tak, to jest tak proste.
Zastanawiam się, czemu tam była połowa cutscenki normalnej, a połowa tej komiksowej. Jakby wszystkie były lepsze animowane. Wiem, że to jest cięższe prawdopodobnie, ale... God damn it. Also wszystkie te endingi mają, jak zjeżdżają już te komiksy na dół, mają, tam była przedtem jedna gwiazdka, teraz są dwie gwiazdki, więc mamy... To jest drugi ending, I guess. Jestem tylko absolutnie zawiedziony, że ta Vanny nic nie robi w całej grze. Spotkaliśmy ją kilka razy, fajnie, jest nią ending, w którym apparently ona umiera, ginie, cokolwiek. W ogóle jest, że jest dis disassemble Vanny, to ja nie wiem, czy to jest królik faktycznie, znaczy się, czy to jest królik robot, czy to jest osoba w stroju królika. Wygląda jak kostium na, na, na człowieka, nie na no, części. Więc I guess, że nie wiemy nic. Nie wiemy, kim była, nie, fajnie, fajnie, jakby... E, to jest, to jest, jak... Ta muzyka w ogóle, co jest grane? Co jest? Fazbear Entertainment closes due to health concerns, plans to reopen next season. Czy nie jest tak zawsze? Teraz się zastanawiam, czy to, co będę robił teraz dalej, czy będę chciał robić w zgliczowany sposób, czy w faktyczny sposób. Ponieważ jest pewien glitch do tej pory w grze, który umożliwiłby nam zapisywanie po szóstej A M. I chyba z niego skorzystam, bo jakby to nie zmienia nic w grze, dalej się zda wszystko, wszystkie endingi zdobyć i tak dalej. Mi ułatwi to tylko robotę, bo po prostu byście mieli wycięte całe to, jak się męczę i próbuję przejść wszystko to od nowa, tak jak teraz. Wracam od save'a i jadę na dół do Freddy'ego i tak dalej. O, i lagi. I za każdym razem muszę robić całą tą sekwencję, biec tam z powrotem, mógłbym zapisać tutaj, nieważne.
Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing.
A za każdym razem muszę robić tą sekwencję, jak zginę i biec gdziekolwiek.
Carefully detach the ocular connectors.
I robić zakończenie i dopiero mieć czas po szóstej A M. O kurwa.
Zobaczymy, czy ten glitch działa. Glitch polega na tym, że teraz nie możemy zapisywać już gry.
Really? I didn't know Roxy could see through walls.
Jak Freddy nas wypuści, idziemy na Roxy Raceway.
Roxy's eyes?
Tam powinna jeszcze raz z jakiegoś powodu, błędu zrespić się głowa robota,
Well, yeah. There was an accident in the raceway.
Is she okay?
którą jak podniesiemy, to będzie gra myślała, że będzie piąta trzydzieści chyba, ale będzie szósta
Well, nothing seems to stop her.
Gregory, good news.
jednocześnie.
It is almost six o'clock.
W skrócie będziemy mogli zapisywać przy końcu gry.
You will be safe now.
To było tutaj, prawda? Okej, to mi zaoszczędzi dużo bólu. Jeżeli to jest prawda, jeżeli to zadziała, to mi zaoszczędzi dużo bólu.
Good job. You have found a driver assist head.
<laughs> Okej.
I do not believe it will work in that condition, though. However...
Piąta siedemnaście to czas dalej mi... Oj, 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 oj. Ja dalej nie mogę zapisać gry. Ej, może to zrobiłem źle, może miałem z- zaznaczyć, żeby zostać i dopiero pójść po tą głowę, wtedy by się cofnął czas, mógłbym sejwować. A jak kliknę autosave, to będę miał po prostu od razu wybór. Jeżeli będą trzy wybory, to znaczy, że to jest to zakończenie, które robiłem ze wszystkim, co, co miałem robić po drodze. Nacisnę, żeby zostać.
Gregory, you have a choice.
A. No, nacisnę, żeby zostać. Nacisnę, żeby zostać.
Gregory, you have a choice. You are staying?
Stay.
I am glad. Here, I found this party pass. There are areas we have not investigated. Lead the way, superstar.
I to jest nasza przepustka do tony rzeczy. Okej, ja może wysiądę z Freddy'ego, bo on jak ma low power, on chyba wtedy jumpscaruje. A wolałbym, żeby to się nie zdarzyło.
Good job. You have found a driver assist head. I do not believe it will work in that condition.
Okej. To jest cheating, ale proszę zadziałaj. Holy fucking shit! To oznacza, że teraz możemy robić wszystkie zakończenia, nie muszę powtarzać tego segmentu ciągle. Teraz plan jest taki, jako że po Faz Blast mieliśmy dostęp do Security Office, mogliśmy dostać kolejny Security Badge, to prawdopodobnie, jako że jest wybór... Przepraszam, przykro mi, naprawdę, przepraszam. To przy Monty's Golf też będziemy mogli chyba zdobyć Security Badge. I to będzie nasz... Uff, ta gra, siódmy. To będzie siódmy Security Badge, będziemy mogli otworzyć te drzwi na dole i uciec z nimi. I zobaczymy, co się wtedy stanie. Przy okazji możemy pozbierać te boksy, ale nie wiem, czy to cokolwiek da. Chociaż prawdopodobnie z tych boksów nie będzie zakończenia żadnego.
Więc prawdopodobnie sobie po prostu zostawię jakiś save, żeby zrobić achievement i... i... Okej. I sobie po prostu siądę i dokończę te wszystkie boksy, pozbieram je.
Look for the security office in the back hallway. Since there is no flash photography allowed in Monty Golf, Fazcams are often confiscated here, mainly because they are only sold in Monty Golf. It is a very clever marketing plan.
Okej. O w mordę, dobra, okej, to to nie jest faktycznie Monty, okej. O, sheesh. Czyli teraz wystarczy znaleźć tutaj security office, right? Wybitnie śmieszna miejscówka. A tu jest... Oj, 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 tu jest ładnie, chciałem powiedzieć. Tu jest naprawdę ładnie. Ja nie żartuję. Bardzo ładne kuleczki świecące, podobają mi się. O, ja lubię, jak świeci. Ładne. <laughs> Okej. Okay. To naprawdę wygląda jak pierdalna atrakcja z tymi głośnikami wszystkimi, z tym dymem, z tą sceną, z tymi rusztowaniami dookoła. To ma tak dobry klimat, całe to miejsce. The bowling alley needs retheme. While most of the Bonnie art was removed, kids keep asking where's Bonnie? Do we have an officially approved response? No flash photography, items will be confiscated and kept in the Monty Golf Security Office. Tak, to wiem.
The security office is nearby. You might want to look around the office and see if there is a way to stop Monty from hunting you.
A. O, rozumiem. Dwie pieczenie przy jednym ogniu, czyli to ma sens. To jest jedno z wejść. Chyba będę wolał zapisać tutaj grę na kolejnym save'ie. Dwunasty save. Dwunasty save to jest ten główny tak jakby, okej.
Gregory, they know you are here. Get the security upgrade and get out.
Czyli jak zawsze.
What's this? Looks like an old camera.
That is a Fazcam. If you are in trouble, use the camera flash to stun the other animatronics. Keep in mind that it will not work on Monty due to his sunglasses.
What?
You found the Mazercise ticket. Now you can enter Mazercise.
Mazercise, czyli mamy kolejną jak-, jakąś atrakcję dostępną. Za free, okej. O, sheesh! Ale miejscówka!
Okej, źle, jest źle, ale mam flashlight battery upgrade, okej. Fajnie byłoby tutaj nie zginąć. Może ja wyciągnę zaraz. O, o. Okej, jak to działa? Say cheese! Um. I za jaki czas to się ładuje z powrotem? Halo, kiedy to się odnawia? Jak to, jak to działa? Okej. Czyli raz na solidne trzydzieści sekund można tego użyć. Okej. I still haven't found Princess Quest one. Princess Quest one machine is somewhere in the building, an actual stand-up arcade. I guess the devs pulled it from that old mobile game. Why port to arcade? Okej, nie mam pojęcia. Dobra, a na razie sądzę, że i wychodzę stąd, wynoszę się stąd. Zapiszę sobie grę i zobaczymy zakończenie, które będzie za ten siódmy level i wyjście tam na dole. A jak gdybym tak Freddy'ego oślepił?
Gregory, what are you doing?
Tylko robię zdjęcie, ziom! Spokojnie! Problem jest takiej natury, że ja nie zdobyłem jeszcze informacji, jak rozmontować Montiego i zebrać jego części. I będę musiał się przejść i to poogarniać. Mam jeszcze to do ogarnięcia, wtedy będzie trzeba jeszcze pozbierać wszystkie boksy, wszystkie przejścia sprawdzić po drodze, więc to będzie trochę roboty, więc to zostawię na następny odcinek. Także to jest ostatni ending, który robimy teraz. I następny postaram się, żeby ogarnąć, żeby był na jutro, ale nie obiecuję, że tak wyjdzie. Bo ten glitch, co teraz zrobiłem, pomoże mi trochę w eksploracji, ale nie mam pojęcia na ile. Po prostu włączę nagrywanie, będę sobie pół dnia łaził po tej placówce i zobaczymy, co się stanie. Nagrywanie albo stream. Pomyślę, zobaczymy. Halo? Halo, mam security pass level siedem. Halo?
Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go.
O nie.
Or you can continue to investigate the secrets of the...
Jest inne zakończenie. Roxy Bubblehead. Nie, tylko nie Mapbot! <laughs> Okej. Co, oni uciekają razem? To jest definitywnie najlepsze zakończenie. Chyba. Okej, nie tego się spodziewałem. On się rozładowuje. No nie. To jest jakiś pomysł. Proszę? Nie zepsuj go. Nie zepsuj go, bo ja cię zepsuję, jak cię znajdę. Okej, to jest, to jest najlepsze zakończenie. Nie potrzebuję nic więcej w tej grze. To też jest dwugwiazdkowe zakończenie, czyli są dwa zakończenia dwugwiazdkowe, czyli to nie do końca tak działa. Okej. Mamy trzy zakończenia za sobą. Okej. Mamy trzy zakończenia. Podobno jest ich sześć. Nie jestem pewien. Tak czy inaczej, e, ja powiem tak. Nie wiem, czy będzie... Prawdopodobnie jutro będę po prostu siedział i nagrywał to i zobaczymy, czy wyjdzie jutro film, czy pojutrze. Jak nie wyjdzie jutro ten film, to może wyjdzie coś innego. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Nic nie obiecuję na jutro. Jest część mnie, która chce to zrobić na streamie, bo byłoby po prostu fajnie posiedzieć, pogadać, ale po, po pierwsze boję się spoilerów, które dostałem na streamie. Po drugie, nie wiem, czy ta gra i stream to jest dobry pomysł, patrząc na to, jak to działa. Zobaczymy jeszcze, czy będzie coś po kredytach, tak jak ostatnio. Wątpię, ale może, może, może. New Face of Fazbear Entertainment. What? Czy to jest mister Hippo? Czy to jest mister Hippo? My dear, you have met a terrible, terrible demise. <laughs> Także dzisiaj mamy dwa zakończenia. Jedno całkiem złe, drugie... Znaczy całkiem złe, no nie całkiem, no bo Vanny została przynajmniej rozmontowana. E, drugie było ekstremalnie pozytywne, także zastanawiam się, jaka będzie pozostała część tych zakończeń. Skoro jest ich sześć, to brakuje mi jeszcze trzech i nie mam pomysłu, co mogę zrobić. Dostałem jeden hint, żeby iść do y, Roxy's Beauty Saloon i ogarniać maszyny arcade'owe. Także na pewno wiem, że coś z Princess Quest będzie. I w zasadzie to nie wiem. Mówię, przy tym save file'u mogę sobie nabić większą ilość tych poziomów security. Będę mógł dostać się w więcej miejsc, mogę zdobyć pazury Montiego, żeby roz-, rozwalać te siatki. W skrócie jest co robić. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, see you next time. Wesołych świąt. Na razie.